Witam serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym odcinku. Nastała zimowa aura. Powiem wam tak. Pogoda piękna. Zobaczcie, słoneczko, kurczę. Życie umierać. Patrzcie. Śniegu jest dużo. Nie przeklinając, powiem dużo. O, patrzcie. Widać, o. Pod przyczepą nie ma nic, tu jest dużo. Nawet bym powiedział bardzo dużo. Tam najlepiej, najlepszy widok jest tam, o. Jak się ładnie świeci na, yy, na garażu. I na te drzewa tam. Pięknie, normalnie pięknie. No ale dobra, no. Po co to nagrywam? Palimy maszynę. Czapka. W nocy był lekki mróz, no lekki, no. Oho. O, no taki był lekki, że... Że... Huh, że się drzwi nie otworzyły. No ale był mróz. Bym powiedział nawet, nawet mocny. Nawet chyba bym powiedział mocny. E, no dobra. Świecę standardowo. Minuta. No i zobaczymy. No, ciapuś to jest ciapuś to. Nie wierzę w to, żeby nie zapalił, ale wiecie jak to jest. Zapalić na pewno zapali, tylko chodzi o ilość obrotów. To jest ważne. Żeby nie kręcić go nie wiadomo ile czasu. Tylko chwila, pyk, pyk, pyk i... Ale jest zimno, jest. Jest zimno. Jest bardzo dużo śniegu. A dzisiaj mam nadzieję, że dzisiaj będzie piękna pogoda. Słoneczko. Się jeszcze dwa boksy muszę zrobić. Teraz idziemy. Właśnie odpalam go po to, żeby dać konikom siano z rana. Mam brudne rękawiczki. Ale paliłem. Mhm. O! Spokojnie. No, ciężko. Uwaga, nawet.
Nawet wajcha od tego, od, od pompy z tyłu, podnośnika. Ciężko chodzi w cholerę, ne? No. Dawno tak nie było, żeby tak ciapek ciężko palić. Czyli było więcej niż minus. Minus pięć. A teraz jest minus, nie wiem, trzy? No, może być jest minus trzy. No i teraz tak, jak tu mówią, ciekawe, czy w stajni nie zamarzła woda, bo nie włączyłem kabla grzewczego, no. Oby nie. Nie. Oby nie. Ile w stajni? Eee! W stajni plus trzy. Pokaż wodę. Eee, panie. To jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, ja dam konikom jeść. Ale jest ten. Jest, jest mega różnica, naprawdę mega różnica. Na dworze czuć zimno, a tutaj jednak jest, jest cieplutko. No to super. Plus, no plus trzy to, no nie jest dużo, ale no jest trochę, dobra. Koniki elegancko. O, tu już szczalek, tu czołgista, tutaj mały czołgista. Wszyscy czekają, nie? Tak, czekają na jedzonko, już wam daję. Dobra, zaraz będziemy oglądać dalej, będziemy patrzeć dalej. Dobra, koniki dostały jeść. Proszę bardzo, wcinają sobie, każdy sobie wcina. O, i zobaczcie, tam jest, na drzwiach mimo tego jest, y, są szpary, nie? Ale nie przez to, że o, uszczelniłem wszystko w koło pianeczką, jak to po majstrowemu. No tutaj widać, trochę za mocno dałem pianeczki, za mocno trochę dałem pianeczki, ale jak to, no, to poobcinam sobie. Ale jest duża różnica, nie? Bardzo duża, bo y, wcześniej tutaj wiało, a teraz nic nie wieje. I to jest y, super, nie? No, nie? Czołg? Masz wodę? Masz. No, masz wodę, super, brawo. Cieszy mnie to bardzo. No, no i gitara, no co? Idziemy po... O, tutaj wczoraj zapomniałem jajeczka. Idziemy balota wyciągać. Idziemy balota wyciągać.
Chyba Ciapuś. Powiem ci, że tak nie może być. Tak, nie, nie, tak nie może być. Co, Suzy? Na co szczekasz? Na co tam szczekasz, Suzy? Nie wiem. Na coś pies szczeka. Ale jak mówią, pies od tego jest, żeby szczekać. Jest. Śniegu jest do oporu. Pięknie, piękny śnieg jest. No, tu mój ogród. W tym domu. Tam jest szklarnia. O, tam, dalej. Dobra, psy, koty zostały. Jedziemy. Jedziemy po balotę. Ciapek już trochę tam trochę chodzi, ale już trochę się rozgląda. A na dzień czy nie na dzień? Chyba na dzień, nie? No a dzisiaj jeszcze z rana piec mi się wyłączył. Pełny popielnik pokazywało na piecu. I popatrz, o! Bo palę peletem. Proszę bardzo. To jest z... To jest trochę, o, są takie, o, nieraz grzyby. Ale to tyle to nic, jak to mówią. Tyle to nic. Tyle może być. No. Tyle może być. Jak to mówią. Tutaj nic nie, nic nie gadam, że nie że tam jakoś dużo. Tyle, tyle. I co? Tak jak jest taka teraz pogoda, to raz na sześć siedem dni, bo wcześniej był pełny zbiornik dwieście litrów, dwieście, dwieście kilo. Raz na, raz na ile? Raz na dziesięć dni, a w lato raz na miesiąc. A teraz no sześć dni, sześć dni i już yy, popielnik pełny. Paliwa jeszcze trochę zostało, czyli peletów, ale już nie jest dużo.
Nie wiem, co ten mój pies tam robi. Nie wiem, czy on coś tam znalazł, kurwa, czy ktoś tu był w nocy. Takie wilki. Bo to wilki są. Blisko mnie. Dobra, jedziemy po... po... balot. Konie by, żeby te, te konie miały co jeść. Patrz, patrz, patrz. Na piecu mamy już, można powiedzieć, sześć osób. Ale wydaje mi się, że też się muszę uśmiechnąć do Przemka. Wyciągnąć będą musiał wtryski. No i od razu pompę, żeby zobaczył i to wydaje mi się, że może gdzieś, gdzieś jest nie halo coś. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Że już coś może być nie halo. Pięknie. Lubię taką pogodę, nie powiem, że nie. Nie. Śniegu. Lubię śnieg. O człowieku. O kurwa. O się twardo, się sztywno to zrobiło. No ciekawe, czy ja to otworzę. Dobra, idziemy. Idę to otwierać. Znaczy się to. Tu. Idę to zrobić. I... A, zrobię to. Zaraz będziemy działać. Czekajcie chwilę. No. Siano mamy. O, tak wygląda siano. Jest tutaj, o, lekko. No tutaj wiadomo teraz od nabijania. Ale jest tutaj lekko takie zmoczone, ale tyle se przebiorą. Jak to mówią. Bez przesady. Tak jest ładne siano. A, trzeba ciągnąć. Sznureczek. Wieżniczki. O jest. A, dowaliło się, dowaliło. No, jeden jest tutaj, a drugi damy kawałek dalej, czyli tam. Ze względu na to, żeby się nie tłukł. Tylko z tego względu, na nic innego. No, dobra, podczepiamy. Teraz. Podczepiamy, podczepiamy. Podczepiamy sobie yy, przyczepę. Puszczamy konie, wjeżdżamy do stajni, no i robimy no. Robimy stajnię.
Dzisiaj mówię, piękna pogoda, piękna. Dzisiaj piękna, piękna. Można powiedzieć, że jest klasa. No, no zjeżdżamy do stajni. Koniki puszczone już. Na spokojnie można sobie jechać. No. No. Piękna sprawa, naprawdę. Rybaśka. Piękna sprawa to jest. Naprawdę piękna sprawa, że sobie można wjechać do stajni traktorem bez żadnego. No i dzisiaj robimy ten boks i tamten, czyli strzałki i, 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 i czołga. Tu zamykamy. Tu zamykamy, już nie wiało, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Jak koniki sobie wcinają. Ale tam podejdę. Tam ogólnie był problem z wyjściem. Konie już widziały śnieg. Stare normalnie wyszły, a młode to miały taki... Miały, młode miały problem z wyjściem. Ale zaraz wam pokażę. Na razie zamykamy, bo idę na śniadanie. Kawkę, śniadanko, bo jest godzina ósma rano dopiero. Tam moja Suzy na coś szczeka, nie wiem na co, ale to, to się zaraz dowiem. No i patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ten jeden, jeden mądry, ne, koń, ja wam pokażę. Jeden koń, nie, dwa, przepraszam, dwa mądre. Poszły se tam, ne? Do jednego balota, tam mają swojego jednego, a te durne się cisną tutaj. O, Danka już cycka nie chce dać. Młody chciał chapnąć, ale, ale się nie da. Dobra. To co? Załadujemy, wywieziemy, wykiprujemy, odstawimy sprzęt. I dzisiaj w sobota koniec. Może kolega przyjedzie. Może w ramach, w ramach, w ramach zdrowotności na, na zimę. Może by my co przytulili. Nie wiem, popatrzcie, jak to pięknie wygląda. O. I na direk. Stajnia. I Suzy. Szczekająca Suzy. I tu koniki. Proszę bardzo. No, jedziemy wyrzucić. Tak to wygląda.
Tak to wygląda pięknie. Tam z tyłu mój syn jest na sankach za przyczepą. Jedzie sobie, ja sobie będę powoli pyrkał. I co? No i do następnego odcinka. Na następnym filmiku. Może coś jutro nagramy, może pojutrze. Zobaczymy. Jutro jest niedziela, to jutro mam nadzieję, że jutro nic nie będę robił. Ale stajnie i tak trzeba zrobić, i tak, i tak. Codziennie trzeba robić, no to jakby nie było, dzień w dzień coś jest do roboty. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!